Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me.
Panowie myją szyby i w jednej sypialni, i w drugiej, i szyby balkonowe, a kot oszalał, słuchajcie, biega od jednej sypialni do drugiej. Co tutaj się dzieje, Lileczko? Zobacz, ile wody na szybie. A ty lubisz, jak pada deszcz, woda ścieka.
Ona lubi tą szczotkę, bo szczotka tak...
Tak? Idziesz tutaj na okno? Oczywiście, że idę tutaj na okno, proszę.
Ona chce atakować.
Zobacz, co to się, Lileczko, dzieje? Ktoś nam myje szyby. Widzisz? Teraz będzie ci się lepiej obserwować z rana o 5:30. <laughs> Aparatka mała. <laughs> Widzicie, jak jej główka lata? Góra, dół, góra, dół, tak samo jak szczotka.
Ona uwielbia takie poranki. Myjam okna, ona. O, nowa zabawka!
Tak, za każdym razem właśnie jak myją okna, to ona jest pierwsza. Tyle nie ma już.
O, ojej, o!
Gdzie poszedł? Nie ma pana ze szczotką?
Tutaj jest, tutaj.
Czekaj, zaniosę cię do sąsiada. <laughs> Zobaczcie, jaki Lidl w Swords. Jesteśmy pierwszy raz. A ile kwiatów! Zaraz coś wybierzemy do wazonu. Mam nadzieję, że są ładne. A tu operator. Pokaż się, będziesz później grał w czołgi, to ci nie będzie.
Siemanko.
So alive, make it last forever.
Już jesteśmy w domu, przed chwilą przyjechaliśmy, teraz muszę rozpakować zakupy. To, co udało nam się kupić, to pokażę Wam później. Tak, bo to nie będę trzymać do osobnych filmów, także pokażę Wam później. I muszę iść, słuchajcie, podlać kwiatki, bo widzę, że moje surfinie, które przesadziłam ostatnio, są trochę oklapnięte, także na pewno muszą dostać trochę wody, muszą się napić. I muszę sobie nastawić pranie, bo mi się trochę prania nazbierało. I operator, chodź tutaj.
Cześć.
Wstawi, widzicie go? Co niektórzy strasznie się smucą, że cię tak mało. No On gra w czołgi, słuchajcie, ja robię pazury, coś tam w domu, a on tylko i strzela.
Jak mało, jestem cały czas. Nie. No właśnie, jak ty robisz pazury, to co?
Także Dominik dużo czasu, Zenek, wbijasz mi się, Dominik dużo czasu wieczorami spędza właśnie jak gra. Dzisiaj na obiad mamy zupę ziemniaczaną, którą gotowałam wczoraj, bo Dominik mnie o nią poprosił, bo to jego ulubiona zupa, a że miałam wszystko, więc mogłam ugotować. Zaraz kot wskoczy do szafki. Już jest. O, proszę, widzicie ją? O, o, o. <laughs>
Nie, ona po prostu poprosiłem ją, żeby zamknęła ją.
Lili, co się stało? Chciałaś na pewno wskoczyć, tak? O, zobaczcie, jak tu siedzi. O. A jeszcze możecie mi pytać, jaką mam pomadkę na ustach, bo jeszcze jej nie miałam. Dopiero dzisiaj doszłam do wniosku, że coś innego bym nałożyła. I oczywiście do mojego pudełeczka, gdzie mam wszystkie kosmetyki do testów jeszcze od NYXa. I tą pomadkę dzisiaj sobie nałożyłam, jest przepiękna. Później Wam pokażę, co to jest za pomadka i jaki to jest odcień, bo przypuszczam, że Wam się spodoba. Weronika dzisiaj w Lidlu wybrała sobie takie chipsy, słuchajcie, sweet chili. One są z amerykańskiego tygodnia. Dla mnie to jest hot chili. Wzięłam od niej dwa i słuchajcie, tak mnie pali gardło. Strasznie. Weronika tutaj sobie nasypała już do miseczki i ona je spokojnie zje.
Zobaczcie, jakie ładne mam paznokcie.
Piękne, różowo-miętowe.
Dziękuję.
Były niezdrowe chipsy, to teraz czas na coś zdrowszego. Proszę, malinki.
O.
Skosztuj, czy słodkie.
Mhm, bardzo.
Jak będziesz chciała dokładkę, to mi daj, bo nałożyłam tylko kilka, bo wiem, że zjadłaś miskę chipsów. Dobre?
Tak.
Jak Weronika przyleciała po raz drugi do Dublina, bo pierwszy raz w Dublinie była na swoje urodziny w 2009 roku, przyleciała pod koniec września, urodziny miała 4 października. To ja zaraz po tym, będąc w zakupach w Ikei, kupiłam zestaw 6 talerzyków, 6 kubków i 6 miseczek. I słuchajcie, do dnia dzisiejszego te talerzyki, zresztą cały ten zestaw służy, z tym, że 3 talerzyki, 3 miseczki i 3 kubeczki zostały w Dublinie, a połowę wywiozłam do Polski. Jak Weronika mieszkała w Polsce, to służyły jej w Polsce, a teraz jak mieszka już prawie 3 lata w Dublinie, to służą dalej. Naprawdę super są te zestawy. Jak macie dzieciaki, to zwróćcie uwagę, jak będziecie w Ikei, bo są niedrogie i super się sprawdzają, prawda?
O.
Dobre?
No to super, Weronika uwielbia maliny. Zagadałam się z Dominikiem, zaczęłam wkładać kartę do aparatu, ponieważ Dominik ściągał vloga, którego już widzieliście, bo będzie składał i przyniosłam zamiast 3 torby z zakupami, to jedną z TK Maxxa, ale później pokażę Wam jeszcze, co kupiłam w The Body Shop i co kupiłam w Pennysie. A tutaj mam oczywiście towarzystwo, bo jak torby papierowe, no to obowiązkowo muszę tutaj być, prawda? Obowiązkowo muszę tutaj być. No dobra, to pokażę Wam w pierwszej kolejności zakupy z TK Maxxa. Dominik kupił sobie skarpetki, takie krótkie do konwersów. Zastanawialiśmy się właśnie między tymi Reeboka i jeszcze braliśmy pod uwagę Nike, które kupował w tamtym roku, ale w sportowym, nie w TK Maxxie. Ale właśnie te Nike były takie strasznie cienkie i ja mówię, nie, weź sobie lepiej te. Kosztowały 12,99 i tutaj jest 6 par, także skarpetki. A mam pranie jasne, także zaraz je rozpakuję i wrzucę. Kolejna rzecz, którą znalazłyśmy z Weronisią, to najsłodszą szczotkę do czesania włosów z unicornem. Kosztowała 6,99, zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Strasznie słodka. Ma ząbki różowe, tutaj właśnie druga strona jest niebieska i kolorowy, pastelowy unicorn. Jest obłędna ta szczotka, zobaczymy, jak będzie przy czesaniu, ale przypuszczam, to tak samo jak Tangle Teezer. I Dominik poszedł już do kasy zapłacić właśnie za szczotkę i za skarpetki, a ja poszłam na skarpetki damskie. Myślę sobie, może się pojawiły moje ulubione skarpetki Pringle. Niestety nie, ale zobaczcie, co znalazłam. Jak dobrze, że ja poszłam, bo kupiłam kabaretki w kolorze białym, jedną parę i dwie pary w kolorze czarnym. I one z tyłu mają kokardki. Czyż nie są urocze? Para kosztowała 2,99. Ja wybrałam sobie białe i czarne, a Weroniczka wybrała sobie czarne. Zresztą no, jak będzie chciała białe, to może sobie białe pożyczyć, nie ma problemu. Ekstra są, także jeżeli lubicie kabaretki, skarpetki, a jeszcze właśnie takie bajeranckie, to w TK Maxxie było jeszcze kilka par w Sorts. I na samym końcu, już idąc do kasy, ja nie zauważyłam tego, dopiero Weronika mówi: ciociu, zobacz, miałyśmy iść po EOSy i OSy, a tutaj balsamy do ust, EOS, IOS w TK Maxxie i kupiłyśmy jeden za 5,99, a w Bootsie one chyba są po 8. Weronika wybrała sobie miętowy, a ja wybrałam sobie świeżego grejpfruta. Także te dwa balsamy i tyle. I mogę teraz torbę papierową oddać kotu. Proszę. Proszę. O. <laughs> Torba za mała, a kot za duży. Nie, zmieściłam się. Super. <laughs> Ty łobuziaro. <laughs> Dzięki, Agi, za super furminator z unicornem.
No jak rozpakować, żeby się wyczesać i pozbyć się zbędnego futra? <laughs> Lili, no jak? Kocio, kocio, czy ty musisz wszystko gryźć? Ja się pytam. Przygotowany mop, bo chciałam sobie tutaj pościerać część mieszkania i zobaczcie, ona już czeka pod drzwiami, przed chwilą biegła tutaj jak petarda. Leży i czeka, aż ja zacznę ścierać. Ja zaczynam ścierać i jest akcja łapania mopa. Jeszcze jak podłoga jest mokra, to to, co ona wyprawia, to się w głowie nie mieści. Nie, koleżanko, nie będę ścierać, poczekam, aż uśniesz, wiesz? Bo ja nie chcę cię składać u weta, bo się możesz połamać, jak zaczniesz się ślizgać na mokrej podłodze. O! Pranie nastawione, ostatnie już dzisiaj, a ja zabieram się za odpisywanie na wasze komentarze. Mam ich strasznie dużo pod nowymi vlogami, pod filmami wcześniejszymi, nawet komentarze pod moim pierwszym filmem, który nagrałam kilka lat temu. Matko, podziwiam Was naprawdę, bo komentarzy pod starymi filmami jest bardzo, bardzo dużo. Ja zaraz się za to zabieram. Mam tutaj taką aplikację na telefonie, ona nazywa się Studio i naprawdę super mi się i sprawnie odpisuje. Ja nie odpisuję na bieżąco, staram się, ale nie zawsze mam na to czas. Czasami jest tak, że po tygodniu siadam i odpisuję na wszystkie komentarze. Albo jeżeli mam chwilę wolnego, to wtedy sprawdzam, co się pojawia i tam co kilka komentarzy komuś odpisuję, a w szczególności właśnie na pytania. Więc teraz wpisuję kod i zabieram się za odpisywanie. Ja właśnie skończyłam odpisywać na komentarze. Nie wiem, o której zaczęłam, ale teraz jest godzina 23. Trochę mi to zajęło, ale chciałam jak najwięcej komentarzy ogarnąć i słuchajcie, na 80% komentarzy odpowiedziałam. Bardzo często zadajecie pytania prywatne, na które ja nie odpowiadam i ja od razu informuję i przepraszam. I kolejne pytanie, które pada bardzo często, to czy Primark i Penneys to są takie same sklepy? Tak, w Irlandii jest Penneys, w Anglii jest Primark i z tego, co mi się wydaje, w Niemczech też jest Primark, ale nie jestem pewna, tutaj zaznaczam, że mogę się mylić. Jeżeli chodzi o towar, to są różne rzeczy. Jeżeli śledzicie Primarka na Instagramie, to za każdym razem pod każdym postem pojawiają się flagi, w jakim Primarku te rzeczy są dostępne. I muszę Wam powiedzieć, że z tego, co mi się wydaje, to najmniej właśnie jest u nas w Pennysie. Także są takie same sklepy, ale towar czasami jest różny. Jeżeli chodzi o inne miasta, bo pytacie mnie, czy w Czechach jest Primark, czy w Austrii, nie wiem, nie mam pojęcia, musicie sobie to sprawdzić, ja nigdy nie słyszałam, a możliwe, że po prostu nie wiem. Kolejny temat, dwie siaty, które są tutaj przede mną, ja już dzisiaj nie będę rozpakowywać, już nie mam siły, idę się myć, idę spać, bo jutro trzeba rano wstać, więc rozpakujemy je w kolejnym vlogu. Możliwe, że Że jutro, nie wiem, zobaczę, jak będę miała czas, to będę nagrywać. I też ktoś z Was pytał w komentarzach: Aga, czekam na Twoje filmy, na vlogi, na magię sprzątania. Uwierzcie mi, że magia sprzątania to są filmy bardzo pracochłonne, a ja pracując nie mam na tyle czasu. Wcześniej to wyglądało całkiem inaczej, bo był tylko jeden kanał, był mój kanał, teraz jest jeszcze Pusheenowy kanał, więc no kosztuje to o wiele więcej pracy. No zobaczymy, może jesienią wrócę z kolejnymi odcinkami, tylko mówię, ja też nie chcę całego swojego czasu poświęcać YouTube'owi, ja też chcę mieć swoje prywatne życie i czas na to, żeby trochę od tego YouTube'owego świata odetchnąć. Chociaż bardzo Was szanuję, cieszę się, że z nami jesteście na jednym i na drugim kanale, ale też trzeba troszeczkę wyluzować w niektórych momentach. Także zakupy będą w kolejnym vlogu i jeszcze pomadkę Wam pokażę, tą matową, którą miałam na ustach w kolejnym vlogu, bo już jest dość późno, światło sztuczne i nie ma sensu, żebym ją pokazywała. Zresztą stoi tutaj na toaletce, nie będę jej chować, bo jak schowam, to zapomnę, ale mnie skarcicie i mi przypomnicie na pewno w komentarzach. Dobra, na dzisiaj Wam już dziękuję, idę spać i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!
Paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you.